Dzień dobry. Otwieram obrady piętnastej nadzwyczajnej sesji ósmej kadencji Rady Gminy Krempna. Miło mi przyjemnie powitać wszystkich zgromadzonych na tej sali. Witam serdecznie wszystkich Państwa radnych, witam wójta gminy Krempna, witam panią sekretarz, panią skarbnik, witam także pracowników realizujących transmisję i zajmujących się administracyjną obsługą dzisiejszych obrad oraz wszystkich tych, którzy śledzą obrady naszej sesji za pośrednictwem łączy internetowych. Wciąż obowiązują nas obostrzenia i reżim sanitarny i choć na każdym kroku towarzyszy nam świadomość zagrożenia, pewne rzeczy działać się, dziać się muszą, aby kontynuowane było wszystko to, co konieczne. Dzisiejsza sesja zwołana została na wniosek pana wójta, który w dniu dziesiątego lipca bieżącego roku złożył w tej sprawie pismo na moje ręce. Dodam, że obowiązkiem przewodniczącego Rady jest zwołanie sesji na dzień przypadający w ciągu siedmiu dni od dnia złożenia wniosku. Pozwólcie Państwo, że usiądę i przystępujemy do realizacji porządku obrad. W punkcie drugim porządku obrad mamy stwierdzenie prawomocności obrad.
Zgodnie ze stanem rzeczywistym potwierdzonym liczbą złożonych podpisów na liście obecności stwierdzam kworum. W sesji bierze udział wymagana ustawowo liczba radnych. Rada Gminy może podejmować prawomocne uchwały, decyzje i rozstrzygnięcia w sprawach objętych porządkiem obrad. W punkcie trzecim mamy przedstawienie porządku obrad. Porządek dzisiejszej sesji jest zgodny z wnioskiem o jej zwołanie złożonym przez pana wójta i przedstawia się następująco. Punkt pierwszy otwarcie sesji, w punkcie drugim mamy stwierdzenie prawomocności obrad, w punkcie trzecim przedstawienie porządku obrad, w punkcie czwartym podjęcie uchwały w sprawie zmian budżetu gminy Krempna na dwa tysiące dwudziesty rok, w punkcie piątym podjęcie uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu inwestycyjnego długoterminowego, w punkcie szóstym podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności gruntowej, w punkcie siódmym podjęcie uchwały w sprawie uchylenia uchwały własnej, w punkcie ósmym zakończenie sesji. Wysoka Rado, w punkcie szóstym było przewidziana ustawa o zwolnieniu od podatku, ale pan wójt wnosi o wycofanie projektu tej uchwały i o wprowadzenie projektu uchwały w sprawie uchylenia projektu uchwały własnej. Czy ktoś z państwa radnych lub pan wójt chce zgłosić jeszcze jakiś wniosek o uzupełnienie bądź zmianę proponowanego porządku obrad? Przypominam, że w przypadku sesji nadzwyczajnej wnioskodawca musi wyrazić na to zgodę. Proszę pana wójta.
Panie Przewodniczący, <clears throat> Szanowni Radni, Szanowni Państwo, ja tu zgłaszam wniosek do porządku obrad, tylko gdybym ten wniosek złożył w ramach tego jednego zdania, to by było takie niezrozumiałe i dla radnych, i dla ludzi, którzy oglądają albo będą oglądać transmisję z tej sesji. Dlatego przewodniczący niech pozwoli, że i radni niech pozwolą, że to muszę użyć tu większej argumentacji i ten wniosek przedstawię jakby w końcowej części mojego wystąpienia. W roku ubiegłym przy debatowaniu o Funduszu Sołeckim Rada Gminy w zasadzie podjęła decyzję, że w ramach Funduszu Sołeckiego będzie następował zakup używanego autobusu. W projekcie budżetu Rada ten budżet przyjęła. Jest zapis, że ten używany autobus będzie zakupywany w ramach kredytu.
Gdyby ten fundusz sołecki był utrzymany na rok bieżący, czyli ta decyzja by była w roku ubiegłym, to oczywiście bym projektu budżetu nie podpisał. Dziś bylibyśmy w pierwszym etapie realizacji programu naprawczego gminy, bo wydatki bieżące znacznie przewyższałyby dochody bieżące. I wtedy rolę organu stanowiącego, jeśli chodzi o finanse publiczne gminy, przejęłaby w oczywisty sposób, to wynika z ustawy o finansach publicznych, Regionalna Izba Obrachunkowa. Gmina wystąpiła do Ministerstwa Edukacji Narodowej o, o dotację na zakup autobusu. Ministerstwo poprosiło, żeby taki wniosek złożyć do wojewody podkarpackiego. Taki wniosek został złożony. Następnie poproszono o urealnienie podstawy prawnej. Ja rozmawiałem z, z Wydziałem Ekonomicznym Kuratorium i tam mnie poproszono, żeby jednak skonsultować to z dyrektorem Wydziału Finansowego, bo, bo tam mogą mieć później różne problemy do wniosku, choćby kuratorium ten wniosek zaakceptowało. Doprowadziłem do spotkania pani sekretarz, pani skarbnik z dyrektorem Wydziału Finansowego i na roboczo uzgodniono, na jakiej podstawie prawnej gmina może występować z tym wnioskiem. I tu chodziło o rezerwę prezesa Rady Ministrów, rezerwę celową. I te środki były całkowicie realne. Niemniej jednak najtańszy autobus trzydziestoosobowy to około czterysta pięćdziesiąt tysięcy. Myśmy tu z automatu zrezygnowali, bo nie stać gminę na kredyt w tak dużej wysokości. Automatycznie odpadła koncepcja zakupu busa za sto siedemdziesiąt tysięcy z uwagi też na duże koszty tego kredytu. W rozmowie z jedną z pań z terenu naszej gminy pani się zapytała, dlaczego tak duży autobus trzydziestoosobowy. Przecież wyliczyła mi, ile dzieci jest dowożonych i odwożonych do miejscowej i ile do Polan. Jak sprawdziłem, to ta pani miała rację. Była bardzo dobrze zorientowana. I mówiła, że wystarczy busa o liczbie miejsc szesnaście. I powstała ta koncepcja tego busa na szesnaście osób. Ale pani skarbnik mówiła, że musimy wysłać, muszę wysłać ankiety, bo nie będzie ponosić kosztu sesji nadzwyczajnej, jeśli by radni byli przeciw. Ale doszły inne tematy bardzo takie ważne dla wielu ludzi i, i ta, mój wniosek o zwołanie sesji nadzwyczajnej był całkowicie realny.
W ostatnich dniach przyszła do urzędu ankieta odnośnie taboru do przewozu uczniów. Tą ankietę myśmy z panią sekretarz wypełniali, bodajże w poniedziałek. I pani sekretarz rozmawiała z Departamentem w Ministerstwie Edukacji Narodowej, co ta ankieta oznacza. I uzyskała odpowiedź, że ta ankieta dotyczy tego, że Ministerstwo Edukacji planuje uruchomienie w nowej perspektywie programu na zakup autobusów dla gmin. Skoro taką wiadomość mamy, no to to zmienia jakby postać rzeczy, bo w nowej perspektywie gmina może występować o zakup nowego autobusu czy nowego mikrobusu i te środki w takiej kwocie jak siedemdziesiąt do osiemdziesiąt tysięcy przeznaczyć na zakup nowego autobusu. Byłoby całkowicie niezrozumiałe, by mając tą wiedzę, no gmina poddała Radzie pod debatę, czy kupować, czy nie kupować w tym roku busa o liczbie miejsc szesnaście, bo byłoby to sprzeczne z ogólnym interesem gminy i jej mieszkańców. Dlatego też wycofuję z porządku dziennego wniosek, projekt uchwały o kredycie długoterminowym na zakup busa z przeznaczeniem na dowóz czy odwóz uczniów do szkoły czy ze szkoły. Oczywiście my tu w urzędzie jesteśmy obojętni, jaka by była decyzja Rady. Ja mówiłem, że jest to decyzja w gronie radnych i czy byśmy występowali autobusy dodatkowe, czy kupowali, to, była, to byłoby to w gestii Rady. My tu nie mamy ani stanowiska w jedną stronę, ani w drugą stronę. Ale jeśli mamy tą wiedzę, to byłoby zjawiskiem dziwnym, gdybyśmy forsowali i przedkładali projekt o zaciągnięcie kredytu długoterminowego, jeśli w przyszłości gmina może występować o zakup nowego autobusu i z dotacją do osiemdziesiąt pięć procent. Czyli wycofuję to, to z porządku dziennego. Ja chcę powiedzieć jeszcze do tego, jeśli mogę, panie przewodniczący, że ja wystąpiłem pisemnie wczoraj o uruchomienie dodatkowego kursu autobusowego o czternastej trzydzieści do e, Myscowej i Polan, ale jednocześnie sprawdzimy w stacji diagnostycznej, gdzie jest no, podejmowana decyzja o badaniu technicznym, technicznym autobusu, jakie by trzeba było włożyć środki, no, żeby stacja diagnostyczna podbiła badania techniczne, bardzo wygórowane, bo wiadomo, że przewóz uczniów i nie tylko, w ogóle pasażerów dziś w Polsce jest no, szczególnie kontrolowany i te autobusy muszą wypełniać dość y, dużą jakość y, techniczną.
Także wnoszę o wycofanie tego projektu z porządku dziennego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Wysoka Rado, żebyśmy sobie uporządkowali teraz to wszystko. To pan wójt złożył dwa wnioski. Pierwszy wniosek to jest wycofanie uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu inwestycyjnego długoterminowego. Drugi wniosek to jest wycofanie projektu uchwały w sprawie zwolnienia od podatku od nieruchomości. I jeszcze jest trzeci wniosek o wprowadzenie projektu uchwały w sprawie uchylenia projektu uchwały własnej. Dobrze, dobrze. Proponuję, abyśmy tutaj wszystkie wnioski, które złożył pan wójt, przegłosowali w jednym głosowaniu. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważał, że innych propozycji nie ma. Nie ma. Poddaję pod głosowanie wycofanie wniosków o podjęcie uchwały w sprawie zaciągnięcia kredytu inwestycyjnego długoterminowego, wycofanie uchwały projektu w sprawie zwolnienia od podatku od nieruchomości i trzecia, wprowadzenie projektu uchwały w sprawie uchylenia projektu uchwały własnej. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem zmian, tych zmian w porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada przyjęła, przy, przyjęła wszystkie proponowane wnioski pana wójta. Po zmianach porządek przedstawia się następująco. Punkt pierwszy już był, otwarcie sesji. W punkcie drugim stwierdzenie prawomocności obrad też już było. Przedstawienie porządku obrad. W punkcie czwartym będzie podjęcie uchwały w sprawie zmian budżetu gminy Krempna na dwa tysiące dwudziesty rok. W punkcie piątym podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności gruntowej. I w punkcie szóstym podjęcie uchwały w sprawie uchylenia uchwały własnej. Punkt ósmy to zakończenie sesji. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały Rady Gminy Krempna w sprawie zmian budżetu Gminy Krempna na dwa tysiące dwudziesty rok. O zabranie głosu i omówienie przedłożonego projektu zmian w budżecie proszę panią skarbnik.
Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, uchwała w sprawie zmian budżetu Gminy Krempna na dwa tysiące dwudziesty rok. Rada Gminy Krempna uchwala, co następuje. Dokonuje się zmian w wydatkach budżetowych, jak stanowi załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. W załączniku numer jeden są zmiany i dotyczą one działu zero dziesięć rolnictwo i łowiectwo, infrastruktura wodociągowa i sanitacyjna wsi. Jest to zwiększenie o kwotę czternaście tysięcy złotych. Są to środki przeznaczone na zakup zbiornika wyrównawczego w miejscowości Świątkowa Mała. Środki na ten zakup są przeznaczone ze sprzedaży działki w miejscowości Świątkowa Mała, ale ponieważ zakup zbiornika jest wydatkiem bieżącym, a sprzedaż działki majątkowym, dlatego następuje przesunięcie wydatków w budżecie i tutaj jest zmniejszenie w transporcie dwa tysiące złotych, w administracji publicznej dziewięć tysięcy złotych, w pomocy społecznej trzy tysiące złotych. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Krempna. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Jeżeli są jeszcze jakieś wątpliwości, które trzeba wyjaśnić, to proszę o zadawanie pytań. Czy ktoś z Państwa radnych zamierza zabrać głos? Nie widzę. Jeśli nie ma głosów w dyskusji, projekt jest, proszę, pan radny Szymański.
Wysoka Rado, szanowni goście, tu właśnie pani mówiła o y, zmniejszeniu wydatków z pomocy społecznej trzy tysiące. Ale ja tu widzę dodatki mieszkaniowe i świadczenie społeczne, czyli o, o które chodzi?
O dodatki mieszkaniowe, bo to jest w pomocy społecznej. Świadczenia społeczne, dodatki mieszkaniowe, tylko dział pomoc społeczna.
Mhm.
Te wydatki później będą zwiększane zarządzeniem wójta. Na tą chwilę muszą być zmniejszone, bo no, trzeba te środki gdzieś w budżecie znaleźć.
Okej, dziękuję.
Jeśli nie ma więcej głosów w dyskusji, przechodzimy do głosowania nad projektem uchwały. Projekt uchwały w sprawie zmian budżetu gminy Krempna na dwa tysiące dwudziesty rok poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w przedstawionym brzmieniu? Pan Białoń Grzegorz.
Za.
Pan Bryjak Mariusz.
Jestem za.
Pani Dziadosz Halina.
Jestem za.
Pan Gracoń Piotr. Pan Chyczko Józef.
Jestem za.
Pani Gnarska Maria.
Jestem za.
Kmiecik Wiesław za. Pani Kogut Janusz Bożena.
Jestem za.
Pan Rogowski Jarosław. Pani Salwa Elżbieta.
Jestem za.
Pani Sanicka Maria.
Jestem za.
Pan Skot Czesław.
Jestem za.
Pan Stanosz Tadeusz.
Jestem za.
Pani Stoś Barbara.
Jestem za.
I pan Szymański Marek.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania. Wszyscy radni głosowali za przyjęciem tej uchwały. Nie było głosów przeciwnych, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Rada Gminy uchwałę przyjęła jednogłośnie. Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Przedmiotem obrad w tym punkcie jest podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności gruntowej. O zabranie głosu i omówienie przedłożonego projektu uchwały proszę pana wójta.
Panie Przewodniczący, radny, ja tylko do tej poprzedniej uchwały, że zakup tego zbiornika to, to po zamówieniu trwa około dwa miesiące, bo to jest produkcja, a dość jestem napastowany przez drugą część wsi Świątkowa Mała, bo część wsi ma wodociąg, sami sobie zrobili, a druga część też chce sami sam we własnym zakresie wykonywać, ale im brakuje tego zbiornika. Ja tu przedstawiam projekt nieodpłatnej służebności. Ja myślę, że radni w Świątkowej Wielkiej ten temat znają. W przeszłości było tak, że drogi dojazdowe do pól były opodatkowane podatkiem od jednego metra kwadratowego od pozostałych gruntów. Myśmy płacili duże środki na ten podatek, bo o ile w budżecie to było wyrównywane, to szło to do dochodów gminy i o tyle była mniejsza subwencja wyrównawcza. I tam, gdzie było to możliwe, to myśmy zmieniali ten pas drogowy z D R na pastwisko, łąkę, a takich działek było dużych, gdzie, gdzie społeczność po tych drogach nie jeździła. W ewidencji gruntów było D R. I też dużo myśmy dróg zaliczali do kategorii dróg gminnych, wtedy też one były nieopodatkowane. No dzięki temu jakby gmina funkcjonuje, bo bez tych działań w przeszłości byłoby trudno. Może by już gmina była w procesie naprawczym, albo by zbankrutowała. Jest tam inwestor, nazwisko pominę, jest to lekarz, tam chce się budować i złożył dokumentację do starostwa i musi uzyskać przejazd tą działką. Ten na tej mapie widać, że jest to praktycznie droga, ale o użytku pastwisko. Bo gdyby pisało D R, to by nie było problemu, a musi uzyskać służebność przejazdu. Ta służebność przejazdu jest jakby w gestii organu stanowiącego i ten pan musi ten dokument w postaci aktu notarialnego złożyć do starostwa do dwudziestego dziewiątego lipca, taki mu wyznaczono termin. Też sprawa od niedawna, może od tygodnia i dlatego to tak ważne, żeby temu człowiekowi pomóc, bo myślę, że on już się z niektórymi rodzinami w Świątkowej Wielkiej zaprzyjaźnił i na pewno będzie, będzie służył pomocą lekarską nie tylko dla Świątkowej Wielkiej, ale dla innych mieszkańców naszej gminy i to jest jakby w interesie no, mieszkańców, żeby pomóc temu człowiekowi uzyskać to zezwolenie. Dlatego proszę o podjęcie tej uchwały o nieodpłatnej służebności przejazdu po tej działce, która jest w zasadzie drogą, tylko że bez D R-u, tylko z ewidencją P S. Bo gdyby była to D R, no to by nie było, nie było problemu. Jeśli jakieś wyjaśnienia, to mogą panowie ze Świątkowej Wielkiej albo ja. No, no.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Czy są jakieś pytania lub uwagi w sprawie tego projektu uchwały? Nie widzę. Jeśli nie ma uwag, przystąpimy do głosowania przedstawionego przed chwilą projektu uchwały. Rozpoczynamy procedurę głosowania. Pan Białon Grzegorz.
Jestem za.
Pan Bryjak Mariusz.
Jestem za.
Pani Dziadosz Halina.
Jestem za.
Pan Gracoń Piotr. Pan Chiczko Józef.
Jestem za.
Pani Gnarska Maria.
Jestem za.
Kmiecik Wiesław za. Pani Kogut Janusz Bożena.
Jestem za.
Pan Rogowski Jarosław. Pani Salwa Elżbieta.
Jestem za.
Pani Sanicka Maria.
Jestem za.
Pan Skot Czesław.
Jestem za.
Pan Stanosz Tadeusz.
Jestem za.
Pani Stoś Barbara.
Jestem za.
I pan Szymański Marek.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania. Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła uchwałę jednogłośnie. Przystępujemy do kolejnego punktu porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie uchylenia uchwały własnej. Projekt uchwały przedstawi pani skarbnik. Bardzo proszę.
Uchwała w sprawie uchylenia uchwały własnej na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście. Rada Gminy Krempna uchwala co następuje. Uchyla się uchwałę numer czternaście łamane przez sto piętnaście na dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy Krempna z dnia dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zwolnień w podatku od nieruchomości. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały zleca się wójtowi gminy Krempna. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie po czternastu dniach od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Podkarpackiego. W związku z wygaśnięciem rozporządzenia Rady Ministrów z dnia dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie ustanowienia określonych ograniczeń, nakazów i zakazów w związku z wystąpieniem epidemii musi zostać uchylona uchwała własna. Dziękuję.
Dziękuję pani za przedstawienie projektu uchwały. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie projektu tej uchwały?
Tylko mogę dopowiedzieć, żeby to była jasność. Myśmy za późno no, ten projekt przedstawili Radzie, bo pewne akty prawne już wygasły, ale do mnie się zwracało dwóch podatników o zwolnienie z podatku od nieruchomości w ramach tej tarczy antykryzysowej. To są duże dwa gospodarstwa agroturystyczne i dla tych dwóch podatników ten podatek umorzę, no żeby oni nie ponosili tutaj jakby kosztów, że myśmy się opóźnili z tym projektem. To tak dla wyjaśnienia. Dwóch podatników do mnie się zwracało i ten podatek za ten kwartał no, no, tym podatnikom no, należy umorzyć, ale to, to uczynimy w ramach no, ordynacji podatkowej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Czy ktoś z państwa radnych chciałby jeszcze zabrać głos? Nie widzę. Wobec tego poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie uchylenia uchwały własnej. Głosujemy. Pan Białon Grzegorz.
Jestem za.
Pan Bryjak Mariusz.
Jestem za.
Pani Dziadosz Halina.
Za.
Pan Gracoń Piotr. Pan Chyczko Józef.
Jestem za.
Pani Gnarska Maria.
Jestem za.
Kmiecik Wiesław, jestem za. Pani Kogut Janus Bożena.
Jestem za.
Pan Rogowski Jarosław. Pani Salwa Elżbieta.
Jestem za.
Pani Sanicka Maria.
Jestem za.
Pan Skot Czesław.
Jestem za.
Pan Stanosz Tadeusz.
Jestem za.
Pani Stoś Barbara.
Jestem za.
I pan Szymański Marek.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania. Głosowało piętnastu radnych. Głosów za piętnaście, głosów przeciw zero, głosów wstrzymujących się zero. Stwierdzam, że Wysoka Rada uchwałę przyjęła. I dotarliśmy do punktu siódmego, w którym mamy zakończenie sesji. Porządek obrad dzisiejszej sesji został wyczerpany. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu za udział w obradach. Dziękuję panu wójtowi, dziękuję pracownikom urzędu. Zamykam piętnastą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Krempna.